Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Idziemy tutaj na szybko sprawdzić po tych brzozach za grzybkami. <laughs> Może coś się uda, chociaż wątpię. <laughs> Nie wiem, ostatnio te wątpię. No to jest za dużo tego, tych słów. Witam. Pozdrawiam serdecznie. No trochę za dużo, tak. Wątpię, nie ma. No mogłoby się już coś zacząć dziać, tak? Żeby cokolwiek było. Coś małego, coś fajnego. Mm. Tu oglądam sobie po takich, wiecie, miejscach. O, po takim, przy takim dębie jestem teraz. Ale po prostu. <laughs> Po prostu chyba te słowa będą się powtarzać jeszcze długo. Nie ma nic, e, chyba nic z tego dzisiaj nie będzie. <laughs> Po prostu nie nazbieramy. O Jezus, naprawdę? Nie. Trochę śmieciuchów na pewno nazbieramy, ale, ale to nie, bo nie chcę wam teraz takimi rzeczami zawracać głowy, bo teraz jest sezon na grzyby, <laughs> ale, ale po prostu, żeby wam, znaczy wiecie, ja i tak tam trochę zbieram, ale chcę wam pokazać <laughs> grzybki, o to chodzi. A nie śmieciuchy. Śmieciuchy macie u mnie na kanale przez siedem czy osiem <laughs> miesięcy non stop. <laughs> No. <clears throat> Ares. Nic, lecimy na drugą stronę. Tam. No i tam może coś. Jakaś kureczka wpadnie, jakiś czerwony. Oby, no zobaczymy, pochodzimy po lesie i zobaczymy, a co tu chodzę, tu jakiegoś, po lewej jest jakiś muchomo, <laughs> muchomor. <laughs> Dobra, lecimy, nie, nie będziemy przedłużać filmu. Może coś tam znajdziemy po drodze. Chciałbym się włączyć i wam pokazać, ale nie, są, są jakieś gołąbki, ale nic konkretnego. Powiem wam tam, o, taki gołąbek tam rośnie jakiś. Hmm. No po prostu posłucha. <laughs> Patrzę za, za kaniami tu po boku. Jakaś kaniucha może wyjdzie. No na razie, na razie to mam tu trochę śmieci. A, nic poza tym. No trudno. Dzisiaj wyjdziemy chyba tylko posprzątamy, ale nie ma dużo śmieci, po prostu tak biorę od czasu do czasu. No bo wiecie, posprzątane jest. Ale ma, taki mam, widzicie, taki na ramię się zakłada i, i po prostu taki worek. <laughs> A tam jakaś przyczepa stoi, nie wiem co to jest. Zaraz podejdziemy tam i zobaczymy. Co to za przyczepę ktoś tam to zostawił. <laughs> Ale czekaj. No. Stoi sobie ta przyczepa. Nie wiem, czy ktoś na drzewo.
Po drzewo nie przyjechał. Ale ją tak na środku takiej drodze <laughs> leśnej zostawić. Dziwnie, no nie? Hmm. Cuda się zdarzają. No dobra. Niech se stoi. <laughs> Ja, ja na pewno nie zaprzęgnę. <laughs> To musi być kuń. <laughs> Idź, idziemy tam. <laughs> Tam, tam. Nie da rady, patrzcie. Ciekawe, jakie auto to ciągnie. No, cholera wie. Dobra, już konie to już nie ciągną po przyczepku, nie? Chociaż cholera wie, gdzieś tam może na w głębokiej <laughs> Polsce. Dobra, lecimy dalej. Tu wstąpiłem. <laughs> No maślaki żółte, zobaczcie. Ale widzicie, w tym roku tu jednego znalazłem. I zobaczcie, po prostu nie ma nic. A tu powinno być żółciutko. Nie ma ani pół. Szkoda. Hmm. Aj. Przecież jest wilgotno, fajnie. Ja nie wiem, dlaczego te grzyby nie rosną. <laughs> Nie chce im się. Dobra, to zakończymy może ten sezon. <laughs> Zaczynam może od jutra śmieciuchy zbierać, <laughs> bo to na grzyby nie ma co chodzić. Dobra, idziemy jeszcze tam. Znaczy śmieciuchy i tak mam. Nie tak dużo, ale jak pojadę w inne miejsce, to, to będzie full. Dobra, lecimy dalej. No, <laughs> normalnie się wkurzyłem. Nie ma nic. No normalnie nie ma nic. A, ale wiecie co? <laughs> Jestem niedaleko. Pójdziemy na zajączki. <laughs> Ale dzisiaj myślę, że chyba nawet zajączków nie nazbieramy. Przecież to jest pewny punkt powinien być. Pewny punkt programu. Mm. Ale no zobaczymy. Dzisiaj jak coś będziemy brać, będziemy sprawdzać od razu, czy są robaczywe, czy nie. Bo ostatnio przyniosłem, to było połowę robaczywych jeszcze. Ale dobra. Zobaczymy, czy w ogóle będą. Tutaj rydze rosną, wiecie, tu. Tam na rogu, ale to jeszcze nie czas na rydze. I maślaki tam powyżej. No, ale tu prawdziwka jeszcze nie znalazłem. Prawdziwki wiecie, gdzie rosną? Ja wam powiem, tu. O. Tu rosną prawdziwki. Tutaj. Tu rosną prawdziwki. Ares. Czekaj. A tu. Tu proszę bardzo. Jest jeden prawdziwy. O. Taki. Oczywiście jest pełno tych żuczków. Zobaczcie. Po prostu katastrofa.
No nic, wysypię to i wysypię to i lecimy. Traktor przyjechał, a ja tu mam dwa pierwsze zajączki. O, fajnie. <laughs> Idziemy dalej. Może się zaczną coś. <laughs> Powiem wam, że <laughs> zobaczcie. No zajączki są teraz takie. Tu jest trochę ciemniejszy, ale taki ślimak się tym <laughs> zajął. No i takie są, widzicie teraz zajączki. Nie wiem dlaczego. A jak było coś lepszego, to po prostu wszystko robaczywe. Także no nie ma sensu nawet tutaj chodzić i zbierać cokolwiek. Tam wszystko jest białe po prostu, te grzyby. Tu też, patrzcie, nawet takie widzicie, o. To wszystko zgnite już. Hmm. No szkoda. Nie jest, idziemy przejść się zobaczyć na jakiegoś borowika <laughs> w marzeniach. <laughs> Dobra, lecimy. Ale zostań. <laughs> Zobaczcie, jakie piękności. Kureczki. Ale są za małe, żeby je brać po prostu. Nie, zostawiam je. Niech sobie tu rosną. Patrzcie, ile tego jest. Ostatnio te kurki rosną, ale takie malutkie na razie są. To by trzeba było znowu za, przyjść za dwa dni. Bo jutro jeszcze nie, ale za dwa dni. No i tu widzicie, tak sobie tu ładnie rosną. Jeszcze tu są gdzieś. Jasne, że są. Proszę. O, te już są większe. Zobaczcie jakie. Ta tu już jest ładna, co? Ale jedną nie biorę. Nie ma sensu. Trzeba przyjść za dwa dni, ale nie wiem, czy to przyjdę. Trudno powiedzieć. Może jutro pojedziemy do... Ładne, co? Takie śliczne. <laughs> Żółciutkie. No, no. Świeży, świeżyzny. Nie tylko świeże śmieci. Jutro może, ma jutro padać dwadzieścia trzy stopnie. Także może jutro do tego w końcu Jaroszowca się wybierzemy albo na Pustynię Błędowską. Po drodze skoczymy. No zobaczymy. No, idziemy dalej. Ares, chodź. Nie bierzemy tych kurek. Za małe są po prostu. Aby były taka jak ta jedna tamto, to jeszcze by się wzięło, ale teraz no nie ma sensu. Naprawdę takie piśkie. Co? Może jakiegoś borowika dwukilowego znajdziemy, no to, to wtedy weźmiemy na pewno. <laughs> Pamiętacie te gołąbki? Zobaczcie, jak już porosły. Zobaczcie, jakie ładne są. Jak pięknie wyglądają. Jakie one mają grube nogi. No, pięknie wyglądają. Ale do koszyka się nie nadają. <laughs> No niestety. Tam też jest, patrzcie, taki przykryty. Tu też są. O, zobaczcie, jakie ładne. Piękne. A tu? Pod tymi liśćmi? Jasne, że są, patrzcie, tu. Tu. Patrzcie, ile tego. Tu też. Dobra. A tam patrzę, co to za były, bo... Ale to raczej wszystko te... Hmm. Szkoda, no nie? <laughs> No bo wyrwał się. No sorry, grzybek. Chodzą po mnie robale. Idziemy tu jeszcze zobaczyć. Muszę wam pokazać jadłodajnię. O, dla zwierząt. Proszę, chlebuś, jabłuszka. Hm. Ale spleśniałe. No dobra. <laughs> Idziemy dalej. Poszukać. Poszukać grzybów. Powiem wam tak. Górny Śląsk. Brak grzybów. <laughs> Trzeba czekać po prostu. Trzeba czekać, jest brak grzybów. Nie wiem dlaczego, bo tu to tak e, padało. No nie powiem, że nie padało. Znowu przestało, znowu jakieś parę dni i znowu padało. Także ta ściółka tutaj nie wyschła do końca, żeby tam było sucho. No to trudno powiedzieć, czy dlaczego grzybów nie ma. Chyba że z nieba sypią jakimiś, wiecie czym. <laughs> To wtedy może nie ma grzybów. <laughs> Dobra, bez teorii spiskowych. E, <laughs> idziemy, idziemy tam. Jak tam nie będzie borowików, to już nigdzie nie będzie. <laughs> Może w górach, w górach myślę, że tam w górach Sowich, może gdzieś tam na... <sighs> No to myślę, że tam są fajne, ale tu nie ma. No, trudno. Idziemy dalej. Powiem wam, idę, idę. Dużo jest takich, no widzicie, nawet e, już parę tam zebrałem, ale też robaczywe. Także tu nie ma sensu wokół zrywać. Tam, tam. A tu jakiś papier. To to, to muszę mnie wziąć oczywiście, no bo jakby inaczej. No, do torby wrzucimy. O.
No raczej, raczej jak na razie powiem wam, przyszłościowo jest fajnie, bo są kałuże i jest, jest wilgotno, jest ciepło, ale myślę, że będą za kilka dni grzybki u nas się już pokażą. Jak są pierwsze kurki młode, no to myślę, że za kilka dni też się pokażą jakieś inne, konkretne. Ale jest fuj. <laughs> A jutro <laughs> myślę, że jak nie będzie jakiś nawałnic albo coś, to, to, to się widzimy na, na Pustynię Błędowską albo Jaroszowiec tam, albo tu i tu, zobaczymy. Albo dwa odcinki się zrobi. <laughs> O, fajnie by było z rękawa mieć film, no nie? <laughs> Super. Dobra, idziemy jeszcze na czerwone po drodze zobaczyć, tam kopią coś i będziemy się żegnać. No to dobra, ja uciekam tam z Aresem. Ares, <laughs> co tak stoisz, masz dość, co? A, pan też już ma dość. Już się ciepło robi, dzisiaj ma być dwadzieścia osiem stopni. Tak jak mówiłem, jutro pójdziemy, pojedziemy do... Chyba że coś się stanie, ale raczej nie powinno się nic stać. Na tą, na Jaroszowiec tam. Hmm, a dzisiaj z grzybków to jedynie to. No patrzcie, no są może niedużo tych śmieci, ale, ale są. <laughs> No i tak chodzić można i tak zawsze coś tam się zbierze. Najważniejsze, że to znika z lasu. Widzicie? Dobra, ja sobie to spakuję. Hmm. Żuczki już tam nie będą wchodzić do tych butelek, nie będą ginąć. Jest, powiem wam, że jest czysto, jest fajnie. Oby tak jak najdłużej zostało. E, są miejsca bardziej zaśmiecone i mniej. I teraz, i teraz można sobie fajnie odpocząć w lecie, chodzić, po prostu odpoczywać, bo w śmieciach się nie da odpocząć, po prostu chodzić i jak widzisz, tyle idziesz z jakąś alejką, czy gdzie w ten las, a tam pełno śmieci, to nic przyjemnego, chyba się zgodzicie ze mną. <laughs> Dobra, grzybów nie ma. <laughs> Powiem wam tak, kurki młode są, widzieliście zresztą na poprzednich filmach, jakie młodziutkie wychodzą. Czyli jak wychodzą młodziutkie kurki, no to trzy cztery dni jest od tych młodziutkich kurek, jak się pokazują, po prostu inne zaczynają róść. Tak to działa, no. Zazwyczaj mi się to sprawdzało, <laughs> chociaż w tym roku to, to powiem wam, że <laughs> powiem wam, że tak dziwnie to nic się nie sprawdza, po prostu ciepło mi jest, już się <laughs> zrobiło ciepło. E, długi rękaw sobie ubrałem. E, czasami się zastanawiacie, czemu mam takie czerwone koszulki cały czas, tak? No mam z krótkim rękawem i z długim rękawem. I mam chyba tych dziesięć par i tamtych <laughs> dziesięć par.
I go wymieniam po prostu sobie, żebyście nie myśleli, że w jednych i tych samych chodzę. Chociaż w spodniach mam tylko jedne takie, ale wyprane. <laughs> No, dobra, <clears throat> no to subskrybujcie, <laughs> lajkujcie, komentujcie. Ja zabieram te nieładne rzeczy z tego lasu, a jutro może po te ładniejsze rzeczy, rzeczy pojedziemy na te grzybki, także, także no, no zobaczę, oby tam coś było. Może kurek nazbieramy, a jak nie, to przejedziemy się, spacerek zrobimy, no sprawdzimy po prostu, czy coś jest, czy nie ma. No i tyle. Jaresek też was żegna. No i do juterka, jakby coś. Pa, pa.